Jak się sprawuje Piotr, Stram- Piotr Stramowski jako ojciec?
Wspaniale. <laughs> Myślę, że to jest takie em, właściwe. Myślę, że przyszły w końcu czasy, kiedy możemy dzielić e, e, bycie rodzicem z mężczyzną, z partnerem, że to już nie jest wstyd, tylko wielka zaleta. Poza tym myślę, że mężczyźni zyskują, e, e, otwierając się na, opie- na opiekę nad dzieckiem, na bycie w domu, na poświęcanie więcej e, czasu właśnie w tym wrażliwym momencie rodzinie i kobiecie, na taką wyrozumiałość, bo to jest też em, zwrócenie się ku swoim emocjom, swojemu wnętrzu. E, więc, e, a, a nie taka sytuacja, że mężczyzna jest od dbania o zewnętrznie o dom, zarabiania i myślę, że może się czuć wykorzystany w pewnym momencie i jakiś taki obok i zapomniany w tym kręgu rodzinnym. E, no ale trzeba trochę wysiłku włożyć na początku, żeby tak się nie stało.